Siemaneczko, moi drodzy, tutaj działam trochę z łyżeczką, ale to pewnie odcinek tam leci wcześniej. Albo i później. Zobaczymy. Ale co? Nie da się spawać, bo wiatr się zrobił, dlatego, dlatego co? Zajmiemy się tym sprzętem. To jest ciągnik sołtysa. I tutaj jest zlecenie, żeby go tutaj, wiecie, doposażyć w instalację pneumatyczną dwuobwodową. Tak, sołtys zakupił nową przyczepę i nie ma jak hamować. Także wiecie, żeby nie było, żeby nie było jakiegoś wypadku na wsi z udziałem najwyższych władz państwowych, no to tutaj ogrodnik dostał zlecenie na, no zobaczcie, zamokło wszystko. Instrukcja, jak teraz to złożyć. Dobra, zaraz tutaj to działamy z tym. Ogólnie co? W skład, w skład zestawu wchodzi, tak jak widzicie, yy, niby taka pusta. Yy, to jest na tekalanie, także montaż powinien być w miarę prosty. No i co, już tu wczoraj patrzyliśmy z sołtysem. Zaraz sobie tu zamiotę ten rzepak, żeby nie łazić po nim. I ogólnie tak, trzeba się wpiąć w tą rurkę i, i w którą, i w tamtą jeszcze, która wychodzi na, na tylne, na tylne złącze. Także robota nie jest tu, nie wydaje się, żeby to było jakieś tam, o, skomplikowane. Coś, coś to się tutaj kolebotrze. No dobra. No ale to już nie nasze zmartwienie. To jest ten sam ciągnik, w którym yy, tam w zimie przerabiałem tą hydraulikę. Jak do tej pory wszystko działa. Nie ma żadnych tam sołtys obiekcji, także chyba jest ok. Tam się leje, widzę z tego rozdzielacza, ale, ale niech się leje. Yy, jak się leje, to znaczy, że olej jest, nie? To już taki urok tych sprzętów. Tylko to mnie trochę niepokoi. Te, te krzyżaki. No nie wiem, może tak ma być. Dobra. Także co, zabieramy się za, za tutaj, za tą robotę. Pierwsze co, to chyba gdzieś sobie tutaj muszę mniej więcej, mniej więcej gdzie? Tutaj albo z tyłu zamontować ten, ten zawór cały. No nie, tutaj nie ma miejsca. Także jedynie tam trzeba będzie to zamontować jakoś. Zrobić jakieś miejsce tu dla niego. No i poprzeciągać te węże, także myślę, że Chyba w dzisiejsze popołudnie się z tym wyrobimy. Tu jest tak dużo miejsca, nie? Tylko nie wiadomo jak te hamulce znowu. O! Tutaj jest, może być kolizja z hamulcem. Dobra. To może nie tutaj. Tutaj może w tym miejscu to damy. To co to jest? Nie wiem. Tutaj będzie odpowiednie miejsce do tego. Okej. Także działamy, moi drodzy. Dobra, moi drodzy, sprawy się mają następująco. Nawet, że to idzie w miarę przyzwoicie. Eee, tutaj sobie dałem ten zawór. No nie wiem, tak mi się wydało. Wydawało mi się to miejscowo nie najodpowiedniejsze. Nie będzie tutaj z niczym kolidowało, bo tutaj myślałem też, ale tak, nie ma tu za bardzo do czego go... Ee, no trzeba by jakieś wykwintne tutaj mocowania robić. A poza tym wiecie, tu są te wszystkie wybieraki, wał, także nie chciałem, żeby tutaj jakaś kolizja była, czy przy naprawie coś, a tutaj nie będzie tutaj w niczym przeszkadzało. Myślę, że tak w miarę bezpieczny jest w tym miejscu. Ładnie jest tutaj na wsporniczku zamontowany, elegancko. Także będzie luks. No i co? Rusłan już jest przemianowany na europejskie standardy. Eee, tutaj tak, no nie chciałem generalnie grzebać w tym zaworze. Jak jest, tak jest, to podobno działa. Także tego nie chciałem ruszać, bo wiecie, jak to zaczniemy grzebać, rozbierać, to, to może się okazać, że pół dnia znowu tutaj zmarnujemy nad doprowadzeniem tego do stanu poprzedniego, dlatego sobie po prostu wykręciłem tą złączkę i wspawałem sobie po prostu mufę M dwadzieścia dwa. To samo zrobiłem tutaj z tą rurką do zasilania, bo tak, docelowo producent chyba tego zestawu przewidział, że tu ma się po prostu wkręcać wyjście na te kalana. No ale w Rusłanie są gwinty M, M dwadzieścia, podejrzewam, że tu będzie. Także, a w zestawie mamy M dwadzieścia dwa, także to by raczej nie zadziałało. Dlatego nie chcąc tutaj sobie komplikować życia, po prostu sobie spawałem tutaj też takie gniazdo na, na te kalana M dwadzieścia dwa. No i sobie tutaj teraz, że tak powiem, połączymy to tak jak było docelowo. Tutaj sobie zrobimy wyjście i, i ten tego, bo tutaj też widzę jest jakiś trójnik, pewnie do manometru tam do kabiny, także już, że tak powiem, nie, nie chcę tego ruszać, żeby coś więcej tutaj nie zepsuć. No, także co, naj, najgorsza robota chyba zrobiona, wpięcie się w starą instalację już jest, będzie załatwione. Teraz co, tylko tutaj podciągnąć te, te, te kalany. Nie wiem, czy mi to wystarczy. No ale nic, jakiegoś tam te kalana mam, yy, że tak powiem, ze swoich zasobów, także dołożymy.
I co? I zabieramy się za, za tył. Dobra, skręcamy to i działamy. No dobra, moi drodzy, tutaj jest ogarnięte. Yy, w zasadzie podłączone tutaj wszystko. Teraz mamy tutaj tylko wyjście czarne, czerwone i żółte tutaj stąd. I by było ogarnięte. Później te kable jakoś tutaj węże pospinać. No ten troszeczkę, kurczę, źle to umiejscowiłem, mogę go... Dobra, moi drodzy, zmajstrowałem sobie tą konsolę tych przyłączy. Wyszło trochę ciasno, ale generalnie da się to zapiąć bez tam żadnej kolizji. Jedynie mogły, mógłby być kłopot z zapięciem tego jednoobwodowego i czerwonego, ale w zasadzie, bo on musi być tak umiejscowiony, przynajmniej tak się wzorowałem, jak jest tutaj w tym New Hollandzie. Ale w zasadzie wiecie, no albo używamy czarnego, albo, albo dwuobwodowego, także razem raczej to się tam tego nie zapina. Także to by tak tutaj wyszło, całkiem spoko nawet. Tylko że tak, no mam problem tutaj z umiejscowieniem tego całe, tej całej konsoli, bo no co, stare gniazdo było tutaj, nie? Na dole, ale tutaj no tego nie dam, no, no bez jaj. To by było, to by było naprawdę bez sensu. Yy, inżynieria wsteczna to by była. No i co, albo w grę wchodzi, powiedzmy tutaj gdzieś umiejscowienie tego, tylko że znowu tablicę zasłania. No tu by było moim zdaniem najlepiej, nie? Tylko nie wiadomo znowu jak ten łącznik tutaj wyjdzie. Albo tutaj na środku tego całego ustrojstwa to się chyba jakoś otwiera, ale z tego co widzę to się chyba wyjmuje do góry, nie? Także tu by nie było jakiejś tam wielkiej kolizji. I chyba mniej więcej w tym miejscu, o, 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 coś ten tego by było to całkiem spoko, nie? Co o tym myślicie? Tu jakiś jeden wspornik do, do ramy kabiny. I co? I tu gdzieś jeszcze chyba z jeden od spodu by się przydał, nie? Bo to jest wszystko, to jest wszystko zdejmowane. Także trzeba by się tutaj gdzieś zakotwiczyć i tutaj, nie? Żeby to było tak w miarę e, stabilnie zamocowane. Żeby tam sołtysowi nie odpadło później, jak będzie gnał na pole. No. No bo co, tutaj tak bardziej to cofnąć? Tu by też nie było głupie.
Ej, zobaczcie, tylko nie wiadomo jak te ramiona znowu wychodzą do góry. No i tu mamy znowu to gniazdo, no nie wiem, nie wiem. No nie, dalej nie damy rady cofnąć. Jedynie w tym miejscu by było. Tylko co, nie wiadomo, czy by nie było kolizji z, z tym ramieniem. No. Też by to nie było głupie rozwiązanie. Cyk, o. Coś takiego. Dobra, podniosę sobie do góry yy, ten podnośnik i zobaczymy, jak to wtedy będzie wychodziło przy maksymalnym podniesieniu. Dobra, mamy maksymalne podniesienie. No i już widzę, że chyba będzie lipa, bo, bo to dosyć dale, wysoko wychodzi, chociaż... Hmm. Niby kolizji nie ma. Także mogłoby niby tak zostać. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Co wy o tym myślicie? Te węże, no tam jakoś na bok by to dał. Te kolanka. No i na styk by to mogło być. Już jest maksymalnie podniesione. Hmm. To by było najprościej, no bo tutaj no to już by nam to bardzo wystawało. Nie wiem, jak jest tutaj z tymi ramionami. Jak te maszyny tutaj blisko dochodzą. Bo ogólnie nie wiem, kto to konstruował, ale z siedzenia w ogóle nie widać tutaj tego podnośnika. Także to jest... <laughs> No, zresztą zdanie moje o, o tym ciągniku to, to chyba znacie. No i co? Tu czy tu? Sam nie wiem, powiem wam szczerze. Tu by tak było, wiecie, bardziej prestiżowo, nie? Tylko znowu jak będzie zahaczało, no to to generalnie nie jest do niczego potrzebne. Potrzebny ten prestiż. Tutaj z kolei by było tak w miarę chyba przyzwoicie, co? Hmm, no nie wiem, nie wiem. Chyba tu to dam, słuchajcie. Wydaje mi się, że tutaj będzie to yy, najoptymalniej umiejscowić. Tak będzie w miarę to schowane. Tutaj nie będzie nam nic wystawało i będzie elegancko. No i dla majstra będzie tu też prościej, bo nie trzeba będzie jakichś wykwintych wsporników, tylko tutaj sobie cykniemy, o. I tutaj też jakąś drugą yy, wypuścimy sobie płaskowniczek i będzie cyk, fuk i zrobione. Dobra. Także tutaj to dajemy i koniec, kropka. Myślę, że Będzie pan zadowolony. No dobra, słuchajcie, tak to tutaj wspawałem. Myślę, że urwać się nie urwie. A chyba nie wygląda to też yy, jakoś tutaj zbyt nieestetycznie. No jak umiał, tak spawał. Ale wiecie, no to jest tylko rusek, także tutaj nie ma też się co yy, takimi rzeczami przebawić, nie? Dobra. Także co, czekam aż to ostygnie, podłączam te, yy, te, te, te przyłącza. No i ciągniemy dalej te kable. Węże. Dobra, moi drodzy, jakby skończone, tak to wyszło. No, całkiem nawet przyzwoicie. Tutaj mi to wygląda. Fajnie się nawet to zaciska na tych pierścieniach zaciskowych. Także uważam, że jeszcze lepsze rozwiązanie niż te, niż te złączki. Widać porządny mechanik, bo części zostało, także jest wszystko w porządku. Węża też firma nie żałowała. I co? No tutaj to trzeba jeszcze pospinać trochę, żeby tutaj w ten krzyżak to nie, nie właziło. Tak to tutaj to wyszło wszystko i powinno działać. Także odpalamy ciągnik, bijemy powietrza i, i zobaczymy w pierwszej kolejności, czy w ogóle e, nie będzie przecieków. No dobra, moi drodzy, palimy tego sprzęta. Dobra, tak, tu chyba się to paliło. E, chodzi rakieta. Dobra, i co? Temperatura, ładowanie, ciśnienie powietrza i tu ciśnienie oleju, obrotomierz, czyli nas to interesuje. Coś się podnosi. Dobra, jest taki gaz ręczny. No jest. No, taki sprzęt, słuchajcie. Jak to się kręci? E, nawet przyzwoicie, powiem wam. Nie ma tragedii w kręceniu. No i co, bije to powietrze czy nie? Coś idzie. Delikatnie.
Dobra, coś psiknął, także chyba, chyba ma już dosyć. Zawór odbił. Jest jakieś cztery, pięć, sześć barów. No to przyzwoicie, moim zdaniem. No i co? Powietrza dobił, także nie jest najgorzej. Tutaj, tutaj w miarę okej. Tu coś syczy. Ale skąd? Dobra, zgasimy go. I, i dopiero zobaczymy, jak się to dogasi tym. A. Dobra, zgas. Coś słychać. Tu nie. Tu nie. Tu, tu, tu. Tu nie, na złączce. Tu gdzieś. Z tego zaworu. Tutaj też nie. Także spoko. Z tego zaworu gdzieś tam na dole ucieka to powietrze. Czekaj, zahamujemy. Mhm. Chyba że tutaj jest gdzieś. Czekajcie, no. Nie, to ewidentnie gdzieś tu na dole. Gdzieś tutaj z tego zaworu. No nic. Eee, tego zaworu już na, nie wiem, skonsultuję się z inwestorem, ale, ale ja tego generalnie nie będę tykał. Ogólnie co? Moja robota. Moja robota jest szczelna.
Ciekawe, czy to działa. Dobra, przydałoby się jakąś przyczepę zapiąć i spróbować w ogóle, czy to będzie pracowało. No tu spoko, tutaj nic nie cieknie na tych złączkach, także nawet fajnie. No, tutaj to już sobie inwestor to naprawi. Znaczy naprawi. O ile to ma być w ogóle szczelne, nie? Może to tak ma cieknąć? Nie wiem. Tu jest wszystko w porządku, także co, teraz tylko e, biorę trytytki. O! Trytytek nie dali w zestawie. Trytytek nie było. Także powinni jeszcze z dwadzieścia trytytek dać do przypięcia tego. Okej, ale spoko zestaw. Powiem wam, że myślałem, że to troszeczkę będzie, że tak powiem, e, bardziej upierdliwe w montażu. Ale tak, został jeszcze jeden trójnik pewnie zamiast tego, który wspawałem. I został jeszcze jedno wyjście też pewnie zamiast tego, co, co tam wspawałem. Hmm. Jedno pewnie było w zapasie. W sumie co? Dwa w zapasie by były? I trzy te. Te kalany. Nie wiem, znaczy te kalany. Yy, bo już mi się w głowie miesza. Te uszczelki fibrowe. Dobra. Yy, no nic. Yy, dzwonię do, do inwestora. Niech sobie to przyjeżdża, odbiera, testuje. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy to działa w ogóle. Coś tutaj syczy, nie? Jak wciśniemy hamulec, to przynajmniej przedtem to jakoś tam syczało. Dobra. Tyle na razie. Dobra, moi drodzy, takie szybkie wziąłem kamerę, żeby wam pokazać, jak ta instalacja działa. Ogólnie co, przed chwilą sobie testowałem na jednoobwodowym układzie. E, działa to w miarę fajnie. E, przydałoby się, nie wiem jak ten ogólnie, jak hamuje ten ciągnik, bo tam generalnie ta pneumatyka się załącza dopiero na samym końcu. Nie wiem, jak to ma być zrobione, no ale to jest kwestia tam regulacji tego zaworu oryginalnego, dlatego na razie nic nie zmieniam. Zobaczymy, zobaczymy jak to tam yy, sobie właściciel tym pojeździ. Powietrze dobija, yy, trochę to schodzi, ale, ale jak już dał radę nabić tutaj w śremce te butle, to, to myślę, że jest ok. No i co, dawaj, hamuj pan.
Dobra, nie zapalaj, puść. No, zahamuj jeszcze raz. Całkiem, mocno. Dobra, puść. Także co, no hamuję. Hamuję. Widać, że tam się hamulce załączają. Także jednoobwodowe, jak i dwuobwodowe yy, działają. Także co, tak to wygląda, moi drodzy. Uznajemy, że hamulce działają. Tutaj jest cały czas napięcie, znaczy no przepływ. Yy, ten też działa, tak jak wam tam wspominałem wcześniej. Tylko co, no ten zawór tutaj przecieka. Patrzyłem na ceny nowych, tam około dwieście złotych to kosztuje. Także co, no jak właściciel sobie będzie chciał, no to sobie po prostu to yy, rozbierze, wyczyści. To jest pewnie kwestia wymiany uszczelniaczy. A jak nie, no to trzeba kupić nowy i, i by tutaj ten problem, że tak powiem, przecieków został wyeliminowany. Także co, tyle chyba na razie, moi drodzy. Taka szybka akcja. Myślę, że właściciel będzie zadowolony. No i tyle. Także do następnego. Cześć, trzymajcie się. Chodzi maszyna. Dobra, jedziemy. No, jedziesz? No to dawaj, sprzęgło. Jedynka? No dobra. O, nie za szybko? Dobra. Kończymy, na razie, hej.